I witajcie w kolejnym odcinku.
Oh, Zao, Wibnor,
Jak obiecałem, że
Egog!
Blur.
wyjedziemy z O'Connerami do Egiptu, tak też spełniłem swoją obietnicę.
Ha ha! Kuplarchnik.
Tutaj mamy <clears throat> znak informacyjny, gdzie możemy szukać okazji,
Ah, oh.
Neeb Neeb.
przygód.
Sharkuni.
Ah, Spasta, yi. Uh, Shimani Batso.
Hmm. Eeny K.
No, teraz się zameldujemy.
Rora Antulu. Sham.
O,
Shamji.
Hmm.
co Alex ma?
Free Kabolatanu.
Mamy podróże.
Welki. Benzni Chibna Lubel. Barzebni.
Alex pojedzie kupić
<laughs> Ye Rube.
potrzebne rzeczy. Się zameldować.
E Kundu.
Mhm.
Tong. Tonkala?
No, pierwszą misję. Musimy zwiedzić grobowiec odkrycia i do-, zdobyć jakieś dokumenty. Dobra. Ten już jest. No i znowu zacina. Ale dowiedziałem się, że Simy tak mają już.
Marty Zarn.
Trzeba kupić jakiś obiekt.
Oba Nunan.
Uh-huh.
Larakas Salimi Lashimi?
Namiot. Dwa aparaty, pojemnik na... Jakieś pamiątki kupimy.
Baji. Baji. Ah, Tube!
Oh, Wonk.
Orbu Ips.
Dobra.
O! Ivy jest już na miejscu. I utrudniująca jest. Tak wygląda pierwsza sala. Mamy tutaj jakieś naczynia. <clears throat> Stół, na którym są kredki. Zostawione przez jakiegoś turystę z pewnością. Ale to nas nie interesuje, skąd się tam wzięły te kredki. Yy, tutaj mamy truposza. Mnie ciekawi, jak on zginął, jak tu się znalazł. Chociaż widać, że jest tutaj przysypany piaskiem, więc może zginął przysypany. Tutaj mamy jakąś wskazówkę. Notka wyskrobana na ścianie.
Ah. Oh.
Każdy dobry poszukiwacz przygód powinien przez cały czas nosić namiot i suszone jedzenie. Schody zamknęły się za mną, ale na szczęście jestem przygotowany, z pewnością znajdę wyjście lada dzień. A to Alex ma te rzeczy. Ważne.
Hmm. Hmm.
Tutaj mamy taki kamienny klucz, który pasuje do tego włącznika. Mamy dwie drogi. Tutaj drzwi są zamknięte, ale będziemy szli tędy, bo akurat znaleźliśmy klucz. I właśnie tym włącznikiem otworzyliśmy tajemne przejście. I tutaj mamy kolejnego truposza.
Oh.
Też mnie ciekawi, jak zginął. Chociaż tak celowo może ktoś położył mu ręce na klatce piersiowej. Może specjalnie go tutaj tak pochowano. Ale dobra. Ym, tutaj teraz będziemy ciągnąć ten posąg.
Uh,
No popatrzcie. Jeśli nastąpimy na to, Się otworzy. Ale jeśli zejdziemy, tak też się te drzwi zamkną. Więc specjalnie musimy... Gdzie? Nie popchnij, tylko pociągnij. Musimy przeciągnąć ten głaz na ten włącznik, żeby utrzymywał przełącznik, żeby drzwi były w ogóle otwarte. <clears throat> To mamy więcej tych kamyków. I z pewnością znowu, jeśli nastąpimy na to, drzwi nam się otworzy. Nie, nie drzwi, tylko odblokujemy kolejny taki włącznik. O. Ale nie musieliśmy przeciągać. Zrobione, Rick O'Connell. Nigdy nie zapomnij euforii po opróżnieniu wszystkich skrzyń ze skarbami, o odnalezieniu każdej komnaty tego grobowca. Więc dobra. Wygraliśmy. <laughs> Przeszliśmy cały grobowiec. Ale tyle patrzcie. Tutaj mamy coś takiego dodatkowego.
Oh.
<clears throat> Takie jakby przejście, taką jakby znajdźkę.
Ooh.
Trochę jak w Tomb Raiderze, gdzie tak ukryte były pewne skarby. Tak jak i tutaj.
Ha.
Patrzcie.
Ha.
Będziemy otwarzać te drzwi.
Oh. <laughs>
I odnaleźliśmy jakieś złoto i kolejne skarby egipskie.
Oh. <laughs>
Piecz-, pieczęć grobowca odkrycia. Kolekcja grób egipskich. Nie mamy taką kolekcję, którą możemy zwiedzać. A teraz wam przyz-, muszę się przyznać, że nagrywam ten filmik już trzeci raz, bo nie wiedziałem, jak otworzyć te drzwi. O, patrzcie. Tutaj już nie możemy tak wejść, a po prostu musimy użyć schodów. Nie jestem jeszcze zorientowany, jak działają Simsy wymarzone podróże. No i tutaj mamy takie nastąpienie, które otworzą nam te drzwi. Żebyśmy nie weszli na schod-, przez schody na to piętro, to Z pewnością nic by z tego nie wyszło. No i przeszliśmy cały grobowiec odkrycia. Z rodzinką O'Connellów. Może niech pobiegną, będzie szybciej. No i tak wyglądał grobowiec odkrycia. Jeśli znajdę jeszcze jakiś ciekawy grobowiec,
<laughs> Lurka Runky. Uh.
to przejdziemy go wspólnie. Cześć.